Dzień dobry. Przede wszystkim wiem, że wszyscy są zachwyceni, powiedzmy, tym naszym trafianiem za trzy, ale, ale to był bardzo ciężki mecz i tą różnicę właściwie zrobiliśmy bardzo dobrą postawą w, w obronie. Właściwie jestem z tego bardzo dzisiaj zadowolony, że każdy zawodnik, który wchodził, nie myślał o zdobywaniu punktów, tylko naprawdę skupił się na obronie. Wiadomo, King, King jest znany z tego, że najlepiej atakuje deskę w ataku, atakowaną deskę w lidze i, i tutaj musieliśmy się naprawdę sporo namęczyć, ale uważam, że dwanaście zbiórek przy, przy, przy takim ataku to jest dobry wynik. No i ogólnie no, no Jimmy dzisiaj lekko, lekko był nieprzytomny i właściwie w pewnym momencie trafiał już wszystko i to nam pozwoliło odskoczyć na te, na te parę punktów, dlatego oczywiście cieszymy się, ale już jesteśmy głowami przy tym meczu noworocznym przeciwko Treflowi. Dziękuję bardzo.
Um, it was a tough, uh, tough win, uh, but any win we can get on the road in this league is, is very important for us. Um, we have a really important stretch of games coming up, so this one was really important for us to get. I mean, that's basketball, right? I mean, some nights you feel like you can't hit anything, and some nights you feel like you can hit everything. Um, that was one of those nights tonight, and uh, they kept calling <laughs> plays for me to shoot, so I kept shooting, and fortunately it kept going in.
Witam wszystkich. Gratulacje dla, dla drużyny Arki, dla trenera Frasunkiewicza i zawodników. Jestem pod ogromnym wrażeniem skuteczności dzisiaj drużyny przeciwnej. Tak jak powiedziałem trochę w żartach po meczu, fajnie, że ten mecz się nie potrwał trzy minuty dłużej, bo mógłbym tego nie wytrzymać. Nasz gameplan dzisiaj zakładał rzuty Florence'a, skontestowane rzuty Florence'a, jak największą ilość z obrońcą przed nim. Lubi tak rzucać, lubi tak rzucać w tranzycji, w kontrze. Zaryzykowaliśmy w ten sposób. Nie mogę nic złego powiedzieć o naszej obronie tak na, na gorąco, ponieważ no, tak jak, tak jak mówię, niesamowita skuteczność Jamesa Florence'a dzisiaj dziesięć na piętnaście trafił za trzy, gdzie nie pamiętam rzutu w meczu, w którym to był rzut z całkowicie czystej pozycji. Większość była po stepbackach, po z obrońcą kontestowane rzuty, dziewięć z dziewięciu metrów rzuty. Także no, czasami jest tak, że gameplan nie pracuje dla nas, tylko dla przeciwnika. Dzisiaj z tak dysponowaną drużyną Arki, która według mnie jest no, drużyną w tej chwili głównym kandydatem do mistrzostwa, nie mieliśmy żadnych szans przy tak dysponowanej, przy, tak dysp- przy takiej dyspozycji w rzutach trzypunktowych.
It was, you know, like our game plan to was to make that, that guy, um, Florence, shoot those tough shots. And same thing like Coach said, them guys made Threes from ten meters almost. So it was just a, like a, like a, a lucky night, and I guess it won't happen again. But mm-hmm. It was our game plan. But like the next time, and, and we'll be prepared for it though. I think so.
Tak, zdecydowanie wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę. Jest to kluczowy moment sezonu w tej chwili. No, każdy następny mecz jest, jest, będzie kluczowy. Będziemy startowali z pozycji, w których będziemy musieli te mecze wygrywać. Po prostu będzie to jakby sytuacja must win dla nas. Nie wiem, mam wrażenie, że ta drużyna jest sobie w stanie z tym poradzić. Graliśmy tak przez cały poprzedni sezon w podobnym składzie. Tak jak mówiłem po poprzednim meczu, naprawdę i uważam, że idziemy w dobrym kierunku. Dzisiaj zrobiliśmy tylko dwanaście strat, dwie w drugiej połowie. Naprawdę ciężko jest się, analizując te mecze, cztery ostatnie spotkania, przyczepić do naszej gry w defensywie. Jeśli chodzi o atak, teraz myślę, że z przyjściem Tywaina nasz również Kuba dostanie trochę oddechu na jedynce, Martynas Paliukenas wróci na swoją nominalną pozycję i nasza gra będzie szybsza, będziemy, będzie bardziej poukładana, będziemy robili mniej strat, będziemy mieli mniejszy, większą możliwość realizacji z naszych założeń. I no ciężko, po, kiedy w momencie, kiedy mamy w sześciu meczach pięć porażek, być optymistą, natomiast ja wierzę bardzo w tą grupę i jestem bardzo dużym optymistą przed, przed następnymi meczami. Jeszcze nie wiem, bo się starałem przygotować na ten dzisiejszy mecz i na razie chyba dzisiaj nie będę myślał, bo już trochę dzisiaj koszykówka była bardzo bolesna dla mnie. Także od jutra zacznę o tym myśleć. Na pewno Marek znany jest z tego, że jest to drużyna w tej chwili, która po zmianie trenera złapała drugi oddech. Zdecydowanie widać, jak ogląda się ich mecze, że mają w końcu przyjemność z grania, grają dużo lepiej, dużo bardziej poukładaną koszykówkę, dużo lepiej wyglądają fizycznie, mają bardzo dobry scouting, dużo nowych pomysłów, także no na pewno będzie to trudny przeciwnik. To nie będzie A Z S Koszalin z początku tego sezonu. Z tego co wiem, będą mieli nowego gracza od następnego meczu, także na pewno będzie to bardzo, bardzo trudny przeciwnik. To znaczy Tywain, Tywain przyjechał w czwartek e, rano po dziesięciogodzinnym locie ponad, e, trenował z nami dwa razy, plus dzisiejsza rzutówka, rzutówka przed treningiem. Bardzo szybko złapał, złapał nasz, nasz jakieś tam, nie wiem, siedemdziesiąt procent naszego systemu ofensywnego. W, w obronie również załapał szybko, o co chodzi. No i myślę, że jest to zawodnik, którego C V mówi, mówi za niego. Przez całą karierę grał w dobrych klubach, na w rozgrywkach na wysokim poziomie. Bardzo czę-, przy-, nigdy chyba nie był poza play-off w swojej karierze, grając już sporo w Europie. Utytułowany, doświadczony gracz, typowy rozgrywający. Jeśli chodzi o zaległości treningowe, nie trenował przez ostatnie półtora miesiąca. Natomiast nie są, nie, nie jest, nie jest fizycznie w jakiejś złej formie, także myślę, że, że z każdym dniem będzie, będzie robił bardzo duży progres. Jestem o tym przekonany.